Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Drodzy bracia i siostry, dzisiaj uroczystość Matki Boskiej Gromnicznej. A pamiętajmy, że świece, któreśmy zapalali na początku mszy, te gromnice, to pamiętajmy, gromnica zawsze symbolizuje Matkę Najświętszą i kiedy tę świecę gromniczną zapalamy? Ano, kiedy ktoś odchodzi z tego świata, kiedy umiera. Dlaczego? Żeby Matka Najświętsza przeprowadziła tego człowieka ze śmierci do nowego życia, do nieba. Dalej. Zapalamy też tę świecę gromniczną, gdy jest wielka burza, pioruny trzaskają, niebezpieczeństwa różne. Palimy świecę i wołamy do Matki Najświętszej o pomoc i o orędownictwo. Pamiętajmy również, że zawsze też się zapala świecę, gdy na człowieka przychodzi trwoga i prosimy, by nas ominęły gromy i wołamy od powietrza, ognia, głodu i wojny, zachowaj nas, Panie. Bracia i siostry, jak my, Polacy, nazywamy Maryję, naszą matkę? Jakie jej przypisujemy tytuły? Tytuł pierwszy, że jest królową Polski, naszą królową. Dalej. Mówimy, że jest hetmanką. A pamiętajcie, hetman to jest w tej historii Polski, to był dowódca wojska, który, prawda, przewodził, żeby zdobyć coś, żeby przeprowadzić zwycięską bitwę. I teraz my zdajemy sobie sprawę, że Maryja prowadziła nasz naród jako hetmanka do zwycięstwa nad Szwedami. Dalej zdajemy sobie sprawę, że w sensie duchowym Maryja jako hetmanka prowadzi nas do pokonania największego naszego wroga, jakim jest szatan. Dalej pamiętajmy, że ona dowodzi zastępami aniołów, bo jest królową wszystkich aniołów. Dalej, Maryja jest potężną orędowniczką, której kłaniają się wszystkie głowy koronowane, jeśli wierzą w Boga. I co jeszcze? Nie tylko ludzie się kłaniają, ale kłania się im słońce, księżyc, gwiazdy i świat cały. Bo ona jest Panią i królową całego świata.
Co my czynimy w chwilach trudnych? Ufnie chowamy się w fałdy jej płaszcza, przynosząc nasze osobiste zmagania, a także zmagania narodowe, błagając o wolność, o wyzwolenie i o odnowę duchową nas samych i naszego narodu. A co wtedy robi Maryja? Wskazuje na swojego Syna, że w Nim jest nasz ratunek i u Niego stawia się za nami w naszych potrzebach. Pisarka Anita Czupryn napisała książkę Cuda dzieją się po cichu, reporterskie śledztwo w sprawie jasnogórskich cudów i łask. I pisze w tej książce: z relacji na temat cudów i łask ujrzałam zbiorowy portret Polaków, to kim jesteśmy, jacy jesteśmy, co najbardziej liczy się w naszym kraju i jakim wartościom hołdujemy. Święty Jan Paweł II po przybyciu z pielgrzymką do Częstochowy powiedział: to, co Maryja rozpoczęła w Kanie Galilejskiej, kontynuuje we wszystkich sanktuariach na całym świecie, a szczególnie tutaj w Częstochowie. I dlatego, bracia i siostry, jak Maryja kontynuuje tą misję z Kany Galilejskiej, chcę wam teraz opowiedzieć jedno wydarzenie, mianowicie największy cud pierwszej połowy XX wieku, a więc przedwojenny cud, uzdrowienie Michała Bartosiaka. Dokonał się ten cud w 1929 roku. Człowiek miał wtedy 52 lata. Ale jako młody pobłądził. Zapisał się do partii socjalistycznej, strasznie wyzywał na Boga, na wiarę, na religię, na Matkę Najświętszą, na wszystkie świętości. Był strasznym przeciwnikiem wiary. I teraz, jako młody człowiek wyjechał do Francji, do Lotaryngii, no i tam najął się do pracy gdzieś u jakiegoś wielkiego, prawda, właściciela ziemskiego. No i pracuje na tym polu, kosi to zboże. No i nagle pewnego dnia czuje straszne ukłucie, jakby ktoś go kosą uderzył i cały czuje wielki, straszny ból w środku i się przewraca.
Jak ci, co tam z nim pracowali, zobaczyli, patrzą, zemdlał, nieżywy. Cudzili go około 4 godzin. Okazało się potem, że kompletnie sparaliżowane nogi. Lekarz stwierdził, że paraliż i nie będziesz w życiu nigdy chodził. No, jak się to stało, wiadomo, we Francji nie mógł dalej być, więc go odesłano z powrotem do Polski. Jak go odesłano do Polski, no to stał się żebrakiem i biedakiem. I umieszczono go w Gostyninie koło Płocka, tam w takim zakładzie dla jakby tych ludzi biednych, który prowadziły siostry zakonne. No i w tym zakładzie nie myślcie, że jego dusza się coś zmieniła. Największe problemy robił siostrom. Dalej wygadywał na wiarę, dalej był przeciwko Bogu, ale wiecie, jak zło jest w człowieku, to on również atakował tych, co tam mieszkali. Robił takie awantury, takie sprzeczki, że siostry musiały wzywać policję, żeby go uspokoić. I co się dalej dzieje? Otóż w kwietniu 1929 roku, ni stąd, ni zowąd, Bartosiak poprosił o książeczkę do nabożeństwa i o różaniec. Jak zwrócił się z tą prośbą do siostry zakonnej, a ona mówi do niego: zapomnij. I nie dała mu. Dlaczego? No bo myślała, że chce zbezcześcić. Nie wiadomo co zrobić, bo przecież wiedziała, jakim jest człowiekiem. No ale od kwietnia żył świątobliwie, usiłując naprawić dawne zgorszenia i budując innych swoim przykładem. Ale pamiętajcie, nie jest to łatwo uwierzyć, jak go znali, łatwiej się nawrócić, aniżeli uwierzyć, że u niego nastąpiła zmiana. Więc dalej ci, co go znali, patrzyli z wielką podejrzliwością. Ale oto pewnego dnia się obudził i mówi: miałem wspaniały sen. W czasie snu pokazała mi się Matka Najświętsza i powiedziała: przyjedź do mnie do Częstochowy, tam zostaniesz uzdrowiony. No i tak się złożyło, że akurat parafia ta organizowała pielgrzymkę do Częstochowy. Ale jak się dowiedzieli, że Bartosiak chce jechać, opowiedzieli mu: nie, nie zabieramy ciebie. No to on na swoją rękę zaczął żebrać o pieniądze, żeby mu to ktoś pożyczył tych pieniędzy, żeby mógł kupić bilet kolejowy i jechać do tej Częstochowy.
No, ubłagał starościnę z tej miejscowości, ona podstawiła powóz, zawieźli go na stację, ale ludzie, jak zobaczyli z tej parafii, że on chce jechać, nie zgodzili się. Co on robi? Ano poszedł na tory i mówi tak: pojedziecie do Częstochowy chyba po moim trupie. Jak to powiedział, widzieli, że jest w nim wola. Wola za wszelką cenę jechać do Częstochowy. Wtedy go wzięli z tych torów i wsadzili do pociągu. Przybyli do Częstochowy wieczorem w 9:30. A on do nich mówi tak: wy proszę sobie idźcie do Częstochowy, tam do klasztoru, a ja pójdę sam. I pamiętajcie, szedł 4 godziny, czołgał się. No bo przecież sparaliżowane nogi. Miał tam pozawiązywane jakieś te drewniane deszczułki, prawda, żeby nie obetrzeć nóg. 4 godziny mu zeszło. Przyszedł w nocy do Częstochowy i przed obraz do kaplicy, przed cudowny obraz. Położył się tam leżąco, odprawia się pierwsza msza o 3:30 w nocy. Uczestniczy w tej mszy świętej. Potem po mszy dalej leży. Następna msza rozpoczęła się o 7 rano. Jak ta msza święta się rozpoczęła, w czasie podniesienia słyszy wewnętrzny głos: wstań! Wstań! I wstał. Te sznurki przy tych drewnianych, tych, co były obwiązane, poluźniły się i on wstał. I na głos krzyczy: cud, cud! Mogę chodzić! Ludzie, którzy zobaczyli kalekę leżącego, co przy nim byli, zaczęli go dotykać, patrzeć. Rzeczywiście on normalnie chodzi. Zabrano go szybko do zakrystii. A tam w zakrystii biega po tej zakrystii, przykuca, wstaje. Cud. Ojcowie sprowadzili lekarza, no i lekarz stwierdził kompletne uzdrowienie tego właśnie Michała Bartosiaka. Najważniejsze, że ten cud zdarzył się we środę 14 sierpnia, przeddzień święta w niebo wzięcia Najświętszej Maryi Panny. I teraz rumor zrobił się wielki i wielkie było poruszenie.
Według świadków z Gostymina wraca już nie jako niedołężny kolega, ale pełną gębą bohater. Wieść o cudzie rozniosła się w mig. Na gostyńskim dworcu Bartosiaka witały tłumy mieszkańców. Widziałem Bartosiaka wychodzącego z pociągu o własnych siłach. Wychodząc z wagonu, podniósł do góry kapelusz, zaczął nim wymachiwać i wołać głośno: Jestem zdrowy, chodzę na własnych nogach, relacjonował jeden ze świadków. Żona starosty obiecała Bartosiakowi, że podstawi wóz na stację, jak pielgrzymka powróci z Częstochowy, ale nie wiedziała jeszcze o tym, że wóz okazał się niepotrzebny. Bartosiak pewnym krokiem podszedł do kierowcy, dziękując za fatygę. Matka Boża przywróciła mi władzę w nogach, dlatego wolę iść pieszo, poinformował. Życie znów zajaśniało pełnym blaskiem. Bartosiak o cudzie uzdrowienia opowiadał wszystkim i wszędzie, a ludzie słuchali go z wielkim nabożeństwem. Wielu się wtedy nawróciło. Siostra przełożona Irena Nesterowiczowa w liście do Paulinów na Jasnej Górze pisała: Wzruszenie jest nader silne między ludźmi. Wszyscy kalecy z naszego przytułku wybierają się do Częstochowy. Nawet i Żydzi biją się w piersi, mówiąc: silny jest Bóg katolicki. O cudzie Bartosiaka dowiedział się niemal cały świat. Pisały o nim gazety polskie, jak Ilustrowany Kurier Codzienny, Kurier Poznański oraz prasa zagraniczna z Włoch, Francji czy Stanów Zjednoczonych. Do Gostymina zjeżdżali ludzie z całej Polski i z całego świata, żeby z nim porozmawiać. Ale co? Proboszcz miejscowy musiał nająć dodatkowych ludzi. Dlaczego? Po usłyszeniu świadectwa tego uzdrowionego wiara waliła do konfesjonału. Bardzo dużo było spowiedzi, bo kto usłyszał jego historię, zrozumiał, że jest Bóg i że przed Bogiem trzeba być czystym i pojednanym. Bracia i siostry, zauważcie, że rolę Matki Najświętszej poradziła sobie z nim, z jego niewiarą, z jego bluźnierstwami, z jego złym życiem. Nawróciła go, uzdrowiła, bo to jest taka rola Matki Najświętszej, naszej Pani, Królowej i Hetmanki. I dlatego naród polski ma taką wielką cześć Do Najświętszej Maryi Panny. I dlatego my mamy taką wielką cześć do Najświętszej Maryi Panny. Bracia i siostry, w naszej parafii organizujemy zawierzenie i oddanie się Jezusowi przez ręce Maryi. Jaki jest cel? Ano, misja ocalenia Twojej duszy i duszy innych ludzi, którzy przez wasze świadectwo będą świadczyć, że trzeba życie łączyć z Bogiem. Kiedy będziemy mieć to zawierzenie, zachęcam również, żeby mężczyźni się zapisywali, bo będziemy mieć męską grupę, prawda, która będzie się przygotowywać osobno jako mężczyźni do tego zawierzenia. Bracia i siostry, będąc zawierzeni, zdobędziemy dla Boga bardzo wielu ludzi. Czemu? Bo będzie nam przewodziła Matka Najświętsza, nasza Pani, nasza Królowa i nasza Hetmanka. Amen.
Amen. Panie Boże, zapłać.